Witam serdecznie. Jest ze mną znowu ten kolega Center.
Dzień dobry.
Witam. To wiesz co? Ja może Strong Farmera wyłączę. Dla bezpieczeństwa. Mojego i twojego.
Hej, mojego psychicznego?
Weź tego, pasy zapnij.
Po co?
No bo żeby to nie latało. O, ta jest źle.
Nie będzie latało, spokojnie.
Czekaj. Ej, a może my to potem jak zostawimy tego na przyczepie. W tym garażu.
A, zapomniałem, że włączyłeś Strong Farmera i teraz jak się trzeba biegać powoli.
Nie. A to ja wyłączę, to jest pod F12. Szybkie bieganie, tak?
Nie, chodzi mi o coś ten, że jak w Strong Farmerze złapiesz i biegniesz nawet, wiesz, milion na godzinę, to i tak ci się ta rzecz nie puści, nie?
A, ale nie, no to go wyłączyłem Strong Farmera teraz.
No tak, i teraz trzeba wolniej biegać po prostu, bo <laughs> biegamy
No to jak chcesz, to włącz sobie bardzo, nie? Ale możesz sobie tylko szybkie bieganie ustawić.
Dobra, dam radę.
Tam jest taka druga opcja. Ja to muszę na kubkę pozrzucać. Czekaj. A ile to jest słomy? My te litry sprzedajemy, nie?
Ja.
To tam jest po 700. A gdzie jest słoma? Ty no 150 warte. Za 1000 litrów.
A jedna kostka to jest 300?
700. 700. Przynajmniej tak u mnie pokazuje.
A, faktycznie.
To w sumie sporo warte jednak jest, nie? Już tak sporo, nie sporo.
A no, no, no.
Biorąc pod uwagę, ile tego mamy, to chyba jednak nie. Dobra tam.
Człowieku.
Ja tu na kubki zrzucam. Zaraz będziesz mógł podjeżdżać. A nie będziemy tam chodzić.
Ja to układam elegancko.
<laughs> Ile ich wyszło? Ciekawe. O, musimy dograć moda na licznik belek. To nie będzie takich pytań, ile ich jest.
Aktualnie mam 6300 na lawecie.
<laughs> My go to pakujemy. To łańcuch trzeba było mi od razu ten z modów dodać. <laughs> Byśmy...
Po co ci łańcuch?
No co, byśmy się holowali później. Myślisz, że on to uciągnie? Jak mu tył siądzie pewnie.
Ta T4 da radę.
Tak, tak. Czekaj, czekaj. Łap. Gdzie nasz ten pracownik? Skończył chyba.
Chyba bez pełnych.
Skończył, nie, skończył robotę. Jadę do niego, niech wysypuje. O, dobra, taką. I teraz do niego. A nie, dawaj to, wysypuj. Trochę podjechać bliżej.
Czyli co, to są na sprzedaż idzie?
Nie. To chcesz sprzedać? Ja bym to trzymał.
A ja wiem.
Na obornik potem przerobić.
Dobra, elegancko. Marchewka dostarczona. Gdzie jest nasze gospodarstwo? Ja się zgubiłem.
Tutaj.
Dobra, ja już jadę tam. Przywiozę go.
Kurde. O, jeszcze zabrał pieniądze.
Czemu?
Pensje pracowników.
Tam. Taki to pracownik z niego, nie?
Człowieku, ja bym wziął 3 razy więcej.
<laughs> On jeszcze w euro żąda.
To jest faktura.
Dobra, ja to postawię na...
12 600 jedzie, czy nie jedzie?
Jedzie.
Jedzie, człowieku.
Ja mam tu jak coś tego, Zetorka. On ma chyba ze 150 koni.
A to. Myślę, że będzie lepiej to działało.
Dobra, niech to na razie sobie stoi. Tak o. Idę do ciebie. Co ty robisz? <laughs>
Jeżdżę.
Czekaj. A tu co? Dajemy jakby teraz do góry, czy jak?
Chyba jedną na drugą dawaj, dalej.
No tak o. Dawaj, będziemy szerzej teraz dawali. <laughs> O tak o.
Jeszcze? Pamiętaj, że tych belek nie masz za dużo. Czyli co, połowa wystaje belki, tak?
<laughs> Nie wiem. Czekaj, da się 3.
Nie, dobra, bo spada.
Co spada?
Połowa nie może być.
<laughs> Dobra, faktycznie. Ale na upartego.
Ty, mam, patrz, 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 patrz. To jest tak, to jak się kiedyś układało. Na jeden na środek i o.
A było tak o.
Patrz.
Na burtę naładować. A i tam też spada.
Patrz, tak? Tym sposobem, patrz.
Ja pamiętam, to się kiedyś jak piramidy normalnie budowało trochę do góry.
No właśnie.
Czekaj, czekaj. To naprawię. O. No, gdzie moje miejsce zajął?
Jersy.
A z tyłu, no, opuść tutaj ten pasy. A z tyłu tego nie otwieramy tego?
Nie da rady otworzyć.
Jak nie da rady. Co, pod myszką próbowałeś?
Ta pod myszką masz burty.
A, to słabo. A pod X-em jest kiprowanie. <laughs> Co ty robisz?
Masz twój X.
Nie, <laughs> nie, bo wylecisz w kosmos.
To był twój X.
Czekaj, czekaj. O, o, o. Elegancko. Czekaj, czekaj. Dobra. Nie, no taką. <laughs>
Dawaj tą ostatnią beleczkę i
Dobrze, dobrze.
12 tysięcy litrów już jest.
Tak, panie kierowniku.
No i super. Jednak tego mało trochę jest, co? Jak uciekł jeszcze. Ja ci tu poznoszę, będzie chyba lepiej, co?
<laughs>
To co? Czemu się śmiejesz?
Komuś się nie chce belek zbierać. Gdzie rzucasz? Diable, skurczybyku, ty.
Ja co? Zbieram. Może nie układam, ale chcesz, to ułożę.
Mi na głowę chyba rzucasz.
Mi się nie podoba tutaj, patrzę pod te słońce, się ściemnia. Masakra.
Co rzucam? Rzucam. Dobra, kurde. W takich warunkach się nie da pracować, zwalniam się.
<laughs> A był pan zatrudniony?
No to idziemy do skarbówki, że na czarno pan zatrudnia pracowników.
Pan nie jest pracownikiem, tylko Iron Manem. <laughs>
Dobra, to jest fakt.
Czekaj, a tu co, tak o? Jakoś? Czy tak? Nie wiem w sumie.
No dawaj jeszcze szerzej.
Ale jakby nie wiem, czy wiesz, tak jakby na zakładkę, czy jak?
No wystaw kawałek taka jeszcze bardziej.
Ale nie.
No, czekaj, może zaraz... Nie, czy jakby się zmieściło tak? No nie. By się musiało zmieścić dwie belki tutaj, wiesz, teraz na środku. No. Coś w tym stylu. Wiesz, że z drugiej strony trzeba uzupełnić pięterko, rok.
Dobra. <laughs> Będzie przeciążona jedna strona. Panie kierowniku, będzie dobrze. Pan mi zaufa.
Jeszcze z tyłu pod przyczepą masz jedną.
Jak pod przyczepą? Jak ja mam to wyjąć?
Bierzesz.
A, taki mądry? <laughs> O, czekaj, Basia. Panie kierowco! Odjazd! <laughs> Nie no, żartowałem.
<laughs>
<laughs> Ej, zostałeś tu u mnie. Ale ty... O, tepnąłeś się.
Beczk.
Jak tam biegłeś.
Bo ja z kosmosu jestem.
Z kosmosu. <laughs> Rakietą przyleciał na pole. Rozbił się. Czekaj, bo ja już...
A nie zauważyłeś, że jednego silosu nie miałeś? Przecież przerobiłem jeden silos na ten rakietę na silos.
Tak.
Człowieku, bajka.
O. Teraz tak, tutaj to weźmiemy dalej. Coś mi tutaj... Czekaj, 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 czekaj. O Jezu. Co tu się stało? Niedobrego.
O, przerwał się, o, piknie.
Czekaj jeszcze. O, teraz to. A jedna w sumie tak trochę za bardzo do środka, trzeba to poprawić. I teraz można jechać. Dobra.
Ludzie na się popatrzą, pomyślą, oszaleli.
Ja to tutaj podrzucę. Dobra, to jaki robimy zakup? No jak przerobimy całą marchewkę? Co kupujemy?
Więcej marchewki.
<laughs> Więcej chcesz? Dobra.
No co, kombajny trzeba sprawdzać.
Ale to co, chcesz inny kupić? Czy wynająć?
No, już same jest, już wyjedziemy, nie?
No to ile?
<laughs>
600 tysięcy chyba. Ja tutaj do warzyw.
6.
640. No i 3-metrowy w sumie.
Też, no brakuje ci tylko 600 tysięcy. Co to dla ciebie?
<laughs> Trochę marchewki trzeba zebrać. <laughs>
Oj tam, oj tam.
Ale to możemy dokupić po prostu więcej tego, więcej pola. I wtedy to...
No, kredyt.
No albo i kredyt. O, dokładnie. To jeszcze tego przed zimą. Pasowałoby.
Ja jak już coś to kupiłem po zimie. Przez zimę ci zardzewieje.
Po zimie? No dobra, dobra, niech ci będzie. Ale to chcesz kupić pole czy maszynę, żebyśmy się dobrze zrozumieli?
Kredytu można wziąć w opór, nie? Potem ty to będziesz spłacał, nie ja.
Jak weźmiemy full kredyt, to na maszynę nie wiem, czy nas będzie stać, bo już jest chyba 200 kafli.
Już możesz wziąć nieskończoność tego w farmingu.
Czy tam 50. Jak nieskończoność?
No patrz. Ty, a nie.
Ja cię to. Koniec.
Lol.
Nie no, zawsze był jakiś limit, ale to jest chyba w zależności od tego też, nie wiem, ile masz budynków, tak mi się wydaje, czy masz, nie wiem, jak oni to liczą.
A, coś takiego, że ile masz budynków, maszyn, tak dalej. Jakby twoja, wiesz.
Zdolność kredytowa jest większa.
Tak, no tak, dosłownie, dokładnie.
Łap, łap. Ja bym budynek jakiś kupił, jakąś wiatę tam obok tych gór. To jest taki w sumie duży plac. Albo jakieś zwierzęta, albo coś, nie wiem. Bym zainwestował w coś. Gdybyś podjechał bliżej tych kostek, ja ci rzucam je ładnie na jedną kupę.
Tak, bo ja to kalkuluję, ustawiam, wiesz, matematyk.
Matematik.
Ja, matematyk.
Dobra, dobra.
Żeby, nie chcę, żeby wystrzeliły. <laughs>
<laughs> Ej, to będziemy musieli ją zostawić w tej wiacie.
No nie spadnij, proszę.
Tą przyczepę. Niestety.
O, trzyma się.
Długo z niej nie pokorzystałem.
Ona musi robić
<laughs> Co robić?
robotę.
Roboty? Dobra, dobra, tam.
No i proszę, pięknie.
Nie widzisz, firma usługowa. Sirstill Company.
O, jeszcze tutaj. O, panie. Dobra, już w sumie prawie koniec z tymi kostkami. Teraz tylko je poukładać.
Tylko.
O, tylko, tylko. Chcemy tego? Siać w sumie jakąś soję albo coś?
O Jezu. No jak jest kombajn, to wiesz. Albo sprzedać kombajn i iść typowo w marchew, nie? Warzywa. Tam masz też pasternak, burak.
Właśnie nie wiem w sumie. Nie wiem, a jak radzisz?
Człowieku, ja gram na tym DLC dopiero godzinę czasu może.
W sumie tego, w inne warzywa jest sens też iść, bo jak masz fabrykę, to on chyba trzy typy na raz jest w stanie przerabiać, nie?
No, a masz te same, czyli pasternak i tak dalej, co tam widziałem.
Hmm. A jak masz w ogóle te trzy rodzaje tych upraw, tych warzyw, to możesz przerobić je na jakąś, nie wiem, zupkę chyba taką jedną i to jest jeszcze więcej warte niż jak masz pojedynczy.
Potrójna zupa.
Nie wiem, jak tam się nazywa, może jakaś potrójna zupa.
No potrójna zupa, no autentycznie.
<laughs> Ej, teraz to spoko wygląda.
Człowieku, ja bym mógł tak zrobić nieskończoność.
Normalnie. <laughs> Statek.
Ty, a co na to, żeby na to palety kłaść z tym, z zupami?
<laughs> Ej, dobra. Możemy to przetestować.
Też zobacz, jaką już masz większą pojemność ładowną.
No. Możemy przetestować serio.
Człowieku.
Jadę!
No stój! Stój, diable!
Dobra. Ale co, to jest ostatnie chyba piętro, nie? Do układania tych palet.
O, panie, jeszcze kostki są. Oj, oj, ona chodzi.
Co ci chodzi?
Ta belka, no.
A, bo jest pasem zablokowane, poczekaj. Nie wiem, jak ty to potrzebujesz ułożyć, ale proszę. Dokładam się. A, bo ty tu po trzy dajesz aż.
No, ale tak widzę, że trzeba czekać, trzeba trochę...
No, ale to już wszystko chodzi. To cała tego przyczepa, zobacz.
O. Bo ona ma jakiegoś... Ona jest w rytmie disco.
To trzeba spiąć. Co rozpinasz?
No bo ustawiam belki, no kurde.
<laughs> Nie rozpinaj, one się tutaj ruszają wszystkie.
Jak ruszają, to się żyją. To dobrze.
Zaraz popsujesz. <laughs> Kosmos wyleci, serio.
Dobra, no kładźmy te belki już byle jak. <laughs>
Jak byle jak, co ty gadasz? Czy mieliśmy platformę robić?
Jest dobre, już to naprawiam.
Dobra, jak chcesz, to może być i tak. <laughs>
Już to naprawiam.
Daj mnie tutaj.
Kurde, tą belkę muszę dać. Układanie kostki na brukowej też się to nadaje.
No i teraz takie trzeba zasieki porobić do góry. <laughs>
<laughs> Jeszcze na szerokość, żeby poszła.
O, tak o. Teraz ty bierzesz pas. Dawaj. Z przodu. A, nie złapało, niestety.
<laughs>
Chyba jest jakiś limit zaraz.
Nie ma limitu żadnego, tylko trzeba położyć odpowiednio belkę.
Sugeruję, że nie potrafię belki położyć. <laughs>
Nie. Ja?
No, a kto?
Nie wiem.
O, o, o. Elegancko. Czekaj, czekaj. Ej, no to rusza wszystko.
No i dobrze. Zawieszenie musi pracować.
<laughs> Dobra, tutaj dwie, jeszcze tam kilka. Ja tu mur chiński buduję.
<laughs> Będę cię strzelał.
Czekaj, czekaj. Nie no, no będzie fajnie wyglądać.
Wiem, bo ja to układam.
No.
Ale daj mi jeszcze jedną kostkę. A tu są jeszcze.
Jeszcze są. Ja podjadę. Co ty zrobiłeś?
Ja nic. <laughs> No nie ruszaj. No. Ty mądry.
Pomocy.
Pasów się za wszelką cenę nie odpina.
<laughs> Ej, no niestety. Utknęła.
Zapnij pas! Zapnij pas!
Który?
No wszystkie.
<laughs> Już, proszę bardzo.
O.
Tak, ja na chwilę muszę Strong Farmera uruchomić. Tutaj. No nie da się nadal. O. Musiałem auto podnieść do góry. <laughs> Uciekła ci belka.
Nie, to dobre.
<laughs> Bo ja w trakcie wyłączyłem niestety tego pudziana.
O, idealnie jest zrobione, patrz.
No, co ty robisz?
Dawaj, dawaj tutaj. Murek budujemy.
Ty, a jak się buduje mur?
<laughs> Na zakładkę.
To się przekłada, nie?
Dobra tam. Czekaj.
Patrz, już masz piramidę.
Musisz tutaj tego złapać. Górny. Dawaj. Złapał?
A, tylko że jak puszczę... O, czekaj, pa, o. I z drugiej strony zrób tak samo.
<laughs> Czekaj. I ty zaraz dawaj.
52 tysiące, 52 tysiące litrów.
No to tak. Nie dużo, niedużo tego zarobku.
Dobra, jeszcze, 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 do góry, do góry. O, i puść.
No i co, zapiąłeś?
A. Dajmy.
Czekaj, <laughs> ja zrobię ci zdjęcie. Ale żeś zakręcił pod tego, pod słońce.
Okej, to jest.
Panie. Już tu tak widział. Brum, brum. Nie no. Rakieta. Odlatuj, panie. <laughs> Choć jeszcze tego do wiaty musimy to zmieścić.
Czekaj, bo się kopie.
Wiesz co, już widzę problem mały, <laughs> ale dobra. Przyjedź tutaj.
Zresztą będzie na tej lawecie już wiecznie. Przecież jedziemy zaraz po zupę pomidorową. Znaczy tam marchewkową.
<laughs> Nie wiem, czy tu wjedziesz do środka.
Na wysokość nie wiadomo na pewno. Ale na szerokość ci powiem.
Ale tyłem dawaj. <laughs> To jest jakieś światło u góry. Nie wiem, czy da się je zapalić.
Może w nocy się zapala automatic.
No ale to jest przycisk w środku. Nie działa. A nie, jest pod R. Dobra, nieważne.
Pod R? Zawsze pod myszką było.
No. No tak się zdziwiłem właśnie. Cofa pan, cofa pan! <laughs> Za szeroki jesteś.
Ein. Ty, ale zobacz, ile brakuje.
No niedużo, no. Czekaj, to jedną zabiorę kostkę, poczekaj.
No.
Co się stało? <laughs> Ty kliknąłeś chyba X, co?
Myślę, że ty nie będziesz odpinał pasów.
No niestety. Dobra, dawaj teraz. <laughs> Chociaż chyba teraz to już nie wiedziesz w ogóle. No dawaj, dawaj.
Aha, ale pas zapiąłeś, nie?
<laughs> Nie. Nie! <laughs> Co się stało? Chyba kliknęło mi się.
We have a problem?
Czekaj, złapały cię. O. <laughs> Dobra. Gdzie z tym jedziesz?
Na wycieczkę, biorę mi się wteczkę. A?
Jakie drifty. Dawaj, panie, to. Czekaj, czekaj. Ja to tu wezmę. Ledwo co pali.
O, świece do wymiany.
Dobra, podjechałem. No poczekaj, ja wiem, co zrobię. Chociaż nie, bo to nie przejdzie. Chciałem cofnąć i wykiprować do środka. A to co, usuwamy kilka rzeczy, znaczy kilka warstw na platformę, czy nie? Czy będziemy tak normalnie wozili pomidorową?
Jasne.
Hmm?
Ja mogę nawozić na tej lawecie, co teraz tak stoi, tak jak teraz. Na belkach.
W sensie kilka trzeba zdjąć, żeby było na płasko.
No tak, no ten mur.
Dobra, to ja go zdejmę, a potem zobaczymy. Ewentualnie. Zastanawiam się, czy środek ciężkości nie będzie za wysoki, ale się okaże. Dobrze, moi drodzy. Dzisiaj się żegnamy. Takie to nasze przygody były. O, przyjechałeś z marchewką elegancko.
Ja. Tak.
Trochę mamy tego. O 20 tysięcy plus tutaj chyba 20, więc będzie niezły zarobek. Tymczasem do kolejnego. Hej!